Co roku w innym miejscu odbywa się Zjazd Kaszubów. W dwa tysiące szesnastym roku gospodarzem była gmina Kościerzyna. Po raz pierwszy Kaszubi z całego świata spotkali się nie w mieście, a na wsi. Tysiące osób przyjechały do niewielkich, ale przepięknych i na wskroś kaszubskich Wdzydz Kiszewskich.
Czujemy się wyróżnieni móc organizować osiemnasty Światowy Zjazd Kaszubów, tak jak pani powiedziała, po raz pierwszy na terenach wiejskich. Po raz pierwszy w gminie Kościerzyna na terenie przepięknych Wdzydz.
Pierwszy Zjazd Kaszubów odbył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, by uczcić zjednoczenie Kaszub w granicach jednego województwa. Było to spełnienie marzeń i postulatów kilku generacji społeczników budujących ruch kaszubski. Na pamiątkę tego wydarzenia Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie co roku gromadzi Kaszubów na wspólnym świętowaniu.
Każdy zjazd organizujemy dla uczczenia zjednoczenia Kaszub w granicach jednego województwa, pomo- województwa pomorskiego, samorządowego. I tutaj Kaszubi cieszą się z tego, że są razem, potrafią budować to województwo i ono się dobrze e, rozwija.
Osiemnasty Zjazd Kaszubów rozpoczął się mszą świętą, którą koncelebrował ksiądz arcybiskup Henryk Muszyński, prymas z Kaszub, który urodził się w Kościerzynie.
Że Kaszëbë to jadamòwi rôj, co je widzeć òsobliwie tu we Wdzydczim Jezorze i tu na tym skansenie imiona Teodora i Izydora Gulgowsczich. We Wdzydzach Zamka Gulnogowskim przed więcej jak sto laty wedle samego Aleksandra Majkowskiego zabłysła zorza wskrzeszenia kaszëbizny. I tu dech kaszëbsczi so odrodził.
Przywiązanie do religii widać na każdym kroku, również w kaszubskim hymnie, w którym śpiewają „My trzymamy z Bogiem”. To zawołanie z poematu Hieronima Derdowskiego wiele mówi o Kaszubach.
Dla mnie jest to jeszcze coś innego. Myślę, że Kaszubi zawsze byli jednością. No, sądzę, że nawet w sposób pełniejszy niż gdzie indziej, bo mają, mamy tę świadomość naszych własnych korzeni, ale dla mnie to jest powrót do korzeni. To jest powrót do mojej młodości. Ja tu jestem po wielu, wielu latach. Po raz pierwszy zdążyłem na osiemnasty zjazd i z tego się ogromnie cieszę. To jest odrabianie przeszłości, ale i jednocześnie refleksja nad tym, co w międzyczasie mogłem przeżyć i świadomość tego, że każdy ma gdzieś swoje własne korzenie i od tych korzeni w gruncie rzeczy zależy bardzo, bardzo dużo, bo to jest warunek otwartości na świat. Ta mama ojczyzna to dla mnie nie jest tylko cząstka dużej ojczyzny. To jest w gruncie rzeczy, tu wszystko się kształtowało, co potem w tej wielkiej ojczyźnie znalazło swoje rozwinięcie.
Po zakończonej mszy Kaszubi przeszli w wyjątkowym na skalę światową korowodzie z Centrum Usług Turystycznych do wdzydzkiego skansenu. Tam odbyło się oficjalne otwarcie największej plenerowej imprezy na Kaszubach.
Przywitam i podziękuję księdzu prymasowi, arcybiskupowi Muszyńskiemu za to, że przewodniczył mszy świętej, że wygłosił do nas Słowo Boże. Podziękuję księdzu biskupowi Śmiglowi za to, że również w koncelebrze uczestniczył w tej mszy. Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, cieszymy się, że osiemnasty Światowy Zjazd Kaszubów odbywa się tutaj, na ziemi kościerskiej, w sercu Kaszub, we Wdzydzach. osiemnasty Zjazd Kaszubów, to znaczy, że zjazdy Kaszubów weszły w okres dojrzały. A wszyscy pamiętamy, jak mieliśmy osiemnaście lat, jaka to była radość, jaka nadzieja. Więc niech ten osiemnasty zjazd również tą radość i nadzieję nam wszystkim przyniesie.
Proszę Państwa, życzę, aby ten dzień spędzony tutaj na Kaszubach był dniem, do którego będziemy wszyscy wracali z radością, z życzliwością, ze wspomnieniem spotkania z ludźmi tak ciekawymi, jak wszyscy jesteście. Tego Wam życzę. Życzę również tego, abyśmy wspólnie dalej kultywowali tradycję, historię i kulturę Kaszub, bo bez tego nie będzie Kaszub. Musimy pamiętać o tym, skąd jesteśmy, dokąd idziemy. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz i o to Was proszę i tego sobie i Wam życzę. Raz jeszcze wszystkich serdecznie witam i pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w imieniu muzeum i wszystkich jego pracowników, wspólnie z panem doktorem Tadeuszem Sadkowskim, zastępcą dyrektora, na terenie Kaszubskiego Parku Etnograficznego we Wdzydzach. W tym roku mija sto dziesięć lat od założenia muzeum. Jak napisał Aleksander Majkowski, mieliście już Państwo okazję słyszeć te słowa i pewnie jeszcze wielokrotnie je usłyszycie tego dnia, to we Wdzydzach zabłysło zorze wskrzeszenia Kaszubszczyzny. Warto po latach do tych słów symbolicznie powrócić i również do tego miejsca. Muzeum we Wdzydzach to nie tylko instytucja, od której zaczyna się opowiadać historię muzeum, muzealnictwa skansenowskiego w Polsce, placówka, której działalność wpływała na powstawanie innych muzeów na Pomorzu, ale i lokalna dobra praktyka, która służyła jako przykład i inspiracja dla ówczesnych działań na polu społecznym i kulturalnym na Kaszubach. Założyciele muzeum, Teodora i Izydor Gulgowscy, byli wielkimi innowatorami społecznymi. Prowadzili szereg inicjatyw mających na celu wskrzeszenie przemysłu ludowego na Kaszubach, by w ten sposób podnieść ekonomiczny poziom życia tutejszej ludności. Zajmowali się ożywianiem rzemiosł, rzemiosł, plecionkarstwa, garncarstwa, tkactwa. Teodora Gulgowska na podstawie materiału ikonograficznego zaczerpniętego z kaszubskiego mablarstwa i ornatów stworzyła haft, który został uznany za haft kaszubski. Izydor doprowadził do, również do otwarcia w Kościerzynie Szkoły Przemysłu Ludowego. Izydor Gulgowski nie tylko kolekcjonował przedmioty dla ilustracji kultury kaszubskiej, publikował również najważniejsze w swoich czasach prace na temat Kaszub. Rozmaite rodzaje działalności Gulgowskich były ze sobą ściśle powiązane, a najważniejsza z nich, nadrzędnym celem tych prac było poznanie kultury kaszubskiej. Pamiętajmy, że Muzeum Kaszubski Park Etnograficzny to instytucja, która pokazuje, przedstawia dziedzictwo kulturowe wciąż trwającej i zmieniającej się społeczności, którą wszyscy tu zgromadzeni razem tworzymy. Jak wielokrotnie mówiłam, muzeum powinno być w stałych relacjach z przedstawicielami tej zbiorowości, dlatego w tym roku, roku naszego jubileuszu, bierzemy czynny udział w organizacji Zjazdu Kaszubów we Wdzydzach. Jeszcze raz witam Państwa na terenie i życzę wielu pozytywnych, wspólnotowych wrażeń.
No liczymy na to, że będzie dziesięć tysięcy osób. Msza święta się przed momentem skończyła i tam naprawdę sporo ludzi było, ale myślę, że teren skansenu to jest tak ogromny teren, że każdy znajdzie dobre miejsce dla siebie. Atmosfera jest wspaniała, pogoda nam dopisuje, wielu twórców ludowych przyjechało, wspaniałe zespoły będą występować, na pewno wszystko się uda.
Muzeum Kaszubski Park Etnograficzny imienia Izydora i Teodory Gulgowskich we Wdzydzach działa od stu dziesięciu lat. Można tu przenieść się w czasie na dawną kaszubską wieś. Muzeum zajmuje obszar dwudziestu dwóch hektarów, na których znajduje się czterdzieści dziewięć obiektów z Kaszub i Kociewia, ukazujących bogactwo i różnorodność wiejskiego budownictwa z okresu od siedemnastego do dwudziestego wieku. Pojawił się również senator Kazimierz Klejna, przewodniczący Kaszubskiego Zespołu Parlamentarnego, który w dwa tysiące szóstym roku po raz pierwszy w historii polskiego Sejmu wygłosił wystąpienie w języku kaszubskim.
Na razie chcemy, żeby to, co było i do tej pory zostało zrobione, żeby to się ustabilizowało, a więc język kaszubski jest językiem regionalnym, czyli praktycznie urzędowym, dofinansowanym w szkołach jego nauka i dzisiaj już prawie dwadzieścia tysięcy dzieci w szkołach podstawowych, gimnazjach i liceach uczy się języka kaszubskiego. To jest wielki, ogromny dorobek i to wszystko musi się ustabilizować. Rozmawiałem ostatnio z ministrem edukacji narodowej i potwierdził, że żadnych zmian w tej materii nie przewidują, a więc to nas cieszy, ale zadań wiele jest nowych przed nami. Nasz kaszubski zespół parlamentarny to dwudziestu posłów i senatorów, którzy są Kaszubami lub czują się bardzo silnie z Kaszubami związani, więc my ciągle organizujemy różnego rodzaju spotkania dotyczące spraw kaszubskich, nie tylko tej, dotyczących spraw kultury, języka, ale także inwestycji na Kaszubach, także na przykład linii kolejowej tu z okolicy Kościerzyny i tak dalej. Wszystkimi tymi sprawami się bardzo mocno interesujemy i lobujemy w sprawach kaszubskich. Może pojawią się nowe, fajne pomysły związane głównie z taką edukacją patriotyczną, czyli żeby ta nauka o Kaszubach, o naszym regionie dotyczyła także tego wychowania patriotycznego, ale związanego z regionem.
Każdy zjazd przyciąga tysiące uczestników, którzy chcą zamanifestować dumę ze swoich kaszubskich korzeni. Nie inaczej było we Wdzydzach. Zjazd to również wielkie święto muzyki kaszubskiej i promocja kultury naszego regionu. Dlatego nie mogło zabraknąć występów kaszubskich zespołów. Odbył się więc konkurs kaszubskich kapel i liczne koncerty zespołów folklorystycznych.
Wdzydze są na terenie diecezji pelplińskiej, dlatego ja tutaj jestem. I tak jak mówiłem po mszy świętej, że właściwie jesteśmy tu, żeby podziękować też Kaszubom, bo nasza diecezja pelplińska jest silna Bogiem dlatego, że tu jest wspólnota kaszubska, między innymi dlatego. I jesteśmy za to Kaszubom wdzięczni, za ich rodzinę, za ich świadectwo wiary, za ich przywiązanie do Boga, ale też i do Kościoła. Kiedy miałem okazję odwiedzać Kaszubów chociażby w Kanadzie, to przekonałem się o tym, że tam też oni kultywują swoją tradycję i, i właściwie spotykają się w kościołach na mszy świętej. Bardzo dbają o to, żeby swoim dzieciom i wnukom przekazywać też wiarę.
Wystąpiły też znane wokalistki pochodzące z Kaszub, Weronika Kortals i Natalia Schroeder. Od lat trwają spory co do tego, która miejscowość jest stolicą Kaszub. Bez wątpienia powiedzieć można, że drugiego lipca dwa tysiące szesnastego roku tą stolicą były Wdzydze Kiszewskie w gminie Kościerzyna.